Teraz przejdziemy się troszkę po kempingu. Pokażę wam, jak wygląda kemping Alexa. Standardowo zaczynamy od dojazdu. Tutaj macie drogę dojazdową. My ogólnie przyjechaliśmy z tej strony, czyli od strony Władysławowa. I tak tutaj wygląda wjazd. Szeroki wjazd. Z przyczepą bez problemu można wjechać. Tutaj ogólnie po prawej stronie jest sklep spożywczy i tutaj też są jakieś sklepiki za mną, ale na razie to wszystko jest pozamykane. Jak wiedziecie, macie tutaj recepcję, a tutaj w tym budynku, bo tam na dole wchodzi się, tutaj są toalety, tutaj po prawo zaraz jest jakaś świetlica, zaraz tam się przejdziemy, to wam pokażę, jak wyglądają toalety tutaj. Tutaj macie łazienki, a tu jest świetlica.
Bardzo ładnie wyglądają. Telewizję można pooglądać.
Jak typowa świetlica.
Pokój zabaw dla dzieci.
Coś do posiedzenia, można lekcje poodrabiać.
Tablica do nauki. Można lekcję przeprowadzić.
No i tutaj taki pokój dla zabaw. Ładnie to jest zorganizowane tutaj.
Bardzo ładnie.
A teraz jesteśmy w łazienkach.
Łazienka rodzinna. Bardzo ładna, zadbane są te łazieneczki.
Tutaj pralnie, gdzie możecie sobie z suszarką wyprać pranie. Tutaj kuchnia z jadalnią. Można sobie przyjść, ugotować. Ładnie, ładnie zrobione.
Bardzo ładnie. Jadalnia też.
Jadalnię tutaj mamy.
Lodówki.
Jak w maku. Lodóweczki są, można sobie coś podchować. Więc jak ktoś przyjeżdża pod namiot, to jest gdzie usiąść.
Łazienki. Weszliśmy do damskiej, bo damska jest zajęta. Miejsce, przewijak. Bardzo ładne. Prysznice. Cały rząd prysznicy. Z wieszakami, ze wszystkim. <clears throat> Bardzo naprawdę ładnie. Tutaj jeszcze umywalki. Na bardzo wysokim poziomie zrobione łazienki. Toalety w tej samej kolorystyce.
Też urząd łazienek, toalet.
Teraz pójdziemy się tutaj po terenie przejść. Teren nie jest chyba duży, to jest taki średniej wielkości kemping. I zaraz wam pokażemy, jak to wszystko wygląda. Wiatr trochę wieje, więc może być mnie źle słychać, ale mam nadzieję, że się dobrze nagra. Tutaj macie jakieś, jeszcze jakaś mini siłownia jest zrobiona. Tutaj też jest jakiś budynek, nie wiem, czy to jest jakiś budynek gospodarczy, czy plac zabaw.
Aktualnie zamknięty.
Widzicie, stoją sobie przyczepy i każdy ma swoje miejsce. Tutaj te przyczepy stoją,
Tutaj można zostawić, zostawić przyczepę na cały rok.
stoją stacjonarnie po prostu te przyczepy cały rok.
Dokładnie tak.
Pouzbrajane. Tu pewnie jest część takiej jakiejś tam free zony tak zwanej, czyli... Ale jak tutaj to działa na tym kempingu, to wam do końca nie powiem, bo praktycznie kemping jest pusty. Więc to teraz też tak każdy stoi jak chce.
Dodajmy, że część tych parcel jest y, z wodą, z odpływem, no oczywiście z prądem.
Tak.
E, także to też są udogodnienia, nie, nie wszystkie.
Ale nie wszystkie chyba.
I jeszcze, co warto podkreślić, są różnej wielkości te parcele.
No i tak jak widzicie, no tutaj te mniej więcej te krzaczki wyznaczają wielkość parcel, tylko tak jak Paulina wam mówiła, no są różne.
Tam też jest duża, duża właśnie parcela.
No tu jest taka dosyć duża. No i tutaj macie parcelę, tam też już stoi jakaś przyczepa. I tu jest numeracja, więc tu są normalnie ponumerowane parcele. Doszliśmy na z jednej strony już na koniec tego kempingu. I tutaj część, część tych parcel jest uzbrojona w wodę, te na przykład tutaj są. Nie wiem, czy odpływy mają, chyba nie mają odpływów porobione, ale prąd i woda jest na tej. A na części nie ma tego. Tu jakieś przejście. Sami pierwszy raz tu idziemy, więc ciężko nam coś tutaj mówić na ten temat. Co tu jest i gdzie ta droga prowadzi. Doszliśmy do takiej polanki gdzieś w lesie zrobionej, takiej odgrodzonej od tego wszystkiego. Też jest podłączenie do prądu, widzę, i woda jest. Wygląda jak takie nieparcelowane miejsce. Tu jest widać alejka jakaś idzie i tu się normalnie chyba można ustawiać.
Cisza, spokój.
Ale nie widzę, żeby tu było jakieś wydzielone miejsce, więc pewnie jak to przyjedzie, tak się ustawia. No powiem wam, że tutaj jest tak fajnie pod tymi drzewkami w lato sobie tutaj stanąć, jak jest gorąco.
Ma swój urok, no.
Ma to swój urok tutaj, to miejsce. To nie wiem, czy tu przyczepami też ludzie stoją, nie wiem, no ciężko mi powiedzieć teraz. I tutaj też macie widok na morze. Pójdziemy tam na wprost, tam gdzie my bardziej stoimy, pokażemy wam ten klif i jeszcze tam po lewej stronie te miejsca parcelowe. Ale ogólnie tam już większość jest, wygląda tak samo. Tu wam pokażę, jak wygląda taka przykładowa parcela. To jest parcela numer siedemdziesiąt pięć, jakby ktoś chciał sobie. Z takiej mniej więcej wielkości.
Jest z wodą, z prądem, ale tu nie ma odpływu.
Jest odpływ chyba, tam jest.
Gdzie?
Tu już są odpływy.
Aha, patrz, no rzeczywiście.
Prąd na każdej parceli, woda na każdej parceli i tu są zrobione odpływy.
Więc te są już z odpływami. Te parcele są albo troszkę większe, albo troszkę mniejsze, zależy kto jaką potrzebuje. I tutaj te raczej tutaj są wszystkie chyba z odpływami, bo widzę, że są odpływy.
To trzeba, jak komuś zależy na odpływie, to, to trzeba się pytać.
Tak ładnie tu jest podzielone.
Mi się
Tutaj na kempingu macie drogowskazy, żebyście nie zabłądzili. O, tu są na sektory tak zwane podzielone. Szary, czerwony, niebieski. To trzeba sobie sprawdzić już w internecie na mapce, który to sektor i, i jak to wygląda. Dlaczego takie nazwy, a nie inne. My jesteśmy tutaj, tam jak widzicie, my stoimy tam na końcu tej alejki. Tutaj jest jeszcze zejście na plażę, więc zejście na plażę jest prosto z kempingu. Pewnie sobie zaraz zejdziemy. Zobaczymy, ale jeszcze najpierw kemping. No i teraz doszliśmy tutaj do naszej parceli. Nasza parcela jest numer dwanaście. Taka wielkość z przyczepą. Przyczepa dwu i pół metrowa plus daszek. I jeszcze zostaje kawałek. Więc takie nawet spore te parcele. I tak jak wam mówiłem, tutaj my mamy podłączenie do wody i jest odpływ.
Odpływ.
Jesteśmy podłączeni do odpływu. A idziemy tam jeszcze do góry, się przejdziemy. Tutaj są jakieś stoliczki porobione. Można sobie usiąść. Tutaj nie wiem, co jest w tym budynku, zaraz zobaczymy. Tu jest furtka, którą też zaraz wyjdziemy, bo tam można sobie wyjść poza to ogrodzenie. Ale tutaj już na przykład nie ma oznaczeń. Nie jest to wydzielone jakieś parcele, więc nie wiem, czy to działa na takiej zasadzie, że po prostu każdy się ustawia i zajmuje tyle, ile potrzebuje. Tam na końcu widzę, są tylko dwie parcelki takie wydzielone, siódma i ósma. Ta alejka też jest taka bez miejsc zrobiona. Więc wygląda na to, że jak ktoś przyjedzie i się ustawi, to po prostu tyle zajmuje. zajmuje. Tutaj z parceli numer sześć macie taki widok na morze i na plażę. Tu ładnie widać plażę. Dalej tam jest tak samo, widzę, że tutaj już jest wydzielone jakby na parcele, bo są krzaczki takie porobione, więc parcelowo. Tu jest jeszcze jedna alejka i tam jest jeszcze jedna alejka i już jest płot od kempingu i tak jak widzicie stoją przyczepy sobie. A my jeszcze się przejdziemy na klif. Tutaj są toalety. Tutaj jeszcze toalety w budyneczku. Dwie kabinki, pisuary. I jakaś jedna umywalka. Też ładnie wygląda to wszystko. I tu już jesteśmy na klifie praktycznie. Jest tak zrobione, że można wyjść, jak ktoś chce szybciej być na plaży, to może sobie tędy zejść.
Widać plażę.
<laughs>
Nie, no co ty.
Tak jeszcze zza płota kemping wygląda.
No i ogólnie tak się prezentuje kemping Alexa. Całkiem przyjemnie. Całkiem fajnie tu jest. Takie, takie, sprawia takie wrażenie takiej otwartej przestrzeni. Jest tu...
Ale też takiego zagospodarowania, takiego, że ktoś naprawdę o to dba, żeby to wyglądało i było i funkcjonowało.
Tak, tak. To już tak, to już tak trochę przypomina właśnie te, te zachodnie kempingi.
Tak.
Mamy wydzielone parcele, na parceli każdy ma podłączenie do prądu, podłączenie do wody, ewentualnie jeszcze ma odpływ swój, więc naprawdę pod tym względem super.
Jak ktoś nie chce na parceli, to są też miejsca wolne.
Tak, do wyboru, do koloru, każdy ktoś coś znajdzie dla siebie.
A my
I fajnie jest też to, że jest właśnie zejście na plażę właśnie z kempingu prosto.
bezpośrednio.
Nie trzeba nigdzie wychodzić, tylko się schodzi. Teraz sobie zejdziemy właśnie tym zejściem i zobaczymy, co, gdzie to prowadzi to zejście.
To tak, dzwonimy,
Tutaj ta bramka od zejścia na plażę też jest zamykana normalnie. Tutaj widzę, że jest zamek szyfrowy, a tam jest taki włącznik, który trzeba wcisnąć i się bramka otwiera. No i kawałek się schodzi tutaj po schodkach, a później już ścieżką idziemy na dół.
Tutaj właśnie była prośba, żebyśmy pokazali, jak będziemy wchodzić, bo jest to wysokość jedenastego piętra. Dobre <laughs> dla naszej diety.
<laughs>
<laughs> Także zrzucimy kilka tych, uważaj,
Ja, ja zaraz zrzucę tutaj chyba jakiś kamień, bo się potknąłem.
zrzucimy kilka kilogramów, jak tutaj pochodzimy.
No tak się idzie takim wąwozem. Teraz schodzimy takimi półstopniami.
Schodami.
Jesteśmy na samym dole, zeszliśmy po tych wszystkich schodkach i tutaj już dochodzimy na plażę. I tutaj, jak widzicie, można zobaczyć, że jest tutaj oznaczenie, że to jest wejście na teren prywatny, przejścia nie ma, więc to tylko jest tak naprawdę zejście dla ludzi z kempingu. No i wychodzimy już na plażę. Tam jest pierwsze wejście, jak nie wiem, czy będziecie widzieć wejście takie publiczne. Więc tutaj może być spokojnie w lato. Już ścisku nie ma pewnie. A gdzieś tam na górze, w tym miejscu, my stoimy właśnie z przyczepą. Podejrzewam, że jak tutaj jest tylko dla wyjścia, dla kempingu, to tutaj dużo ludzi nie ma w tym miejscu. Chociaż tutaj jest, widzę, jedno zejście jakieś publiczne. I z tej strony też jest zejście publiczne, więc nie wiem, jak ci ludzie się tutaj rozkładają. Ale ładnie. Fajne jest to, że jest to zejście z kempingu, to jest duży plus. No.
Tak. Nie trzeba nigdzie daleko iść, wracać tylko.
Co?
A teraz najśmieszniejszy punkt programu. Będziemy wchodzić.
Teraz to samo, tylko z powrotem, po tych stopniach, na górę.
<laughs>
No i weszliśmy. Nie ma lekko, ale da radę. Jak tam, Paulina?
Okej, w porządku. Nie ma tragedii.
Nie, nie było. Nie ma tragedii. I jesteśmy z powrotem na kempingu. No i powiem wam, że ta górka trochę dała. <laughs> Nie mogę.
No, trochę weszła w nogi.
W nogi weszła. I to, <laughs> tak zadyszała nas.
Trochę, trochę zadyszała nas, no i tyle.
No i chyba to, jeżeli ty, to... No i chyba to tyle, jeżeli chodzi o ten kemping. To, co byliśmy w stanie pokazać, to wam pokazaliśmy.
Tak.
Myślę, że miejsce super na wakacje.
Warte polecenia.
Jak gdzieś tam się pomyliliśmy, to sorry, nigdy nie byliśmy na tym kempingu, więc tak obchodziliśmy go pierwszy raz, bez przyczep, bez niczego, więc też ciężko stwierdzić, co tutaj jest dokładnie i w których miejscach dokładnie.
W których miejscach dokładnie tak.
I tyle, no i co, zachęcamy do przyjazdu tutaj na ten kemping. Jeżeli chodzi o przystosowanie właśnie tego kempingu do takich teraz tych wymogów sanitarnych czy coś, to ogólnie jakoś tam nic się nie zmieniło. No teraz jest mało ludzi, to też ciężko powiedzieć, bo, bo tak naprawdę no, coś się zmieniło.
No te środki dezynfekujące są w tych, w tych miejscach.
No, no tylko tyle, że są wszędzie środki dezynfekujące, maseczki trzeba zakładać.
Maseczki, tak, dokładnie.
Ale jako taka struktura kempingu nic się tak naprawdę nie zmieniło. No ludzie przyjeżdżają tak jak przyjeżdżali. I tyle, no.
Dokładnie tak.
Zobaczymy, jak to będzie jeszcze wyglądać na innych kempingach, bo jeszcze odwiedzimy, może ze dwa się uda, może ze trzy, zobaczymy. No, a na razie to chyba wszystko, więc...
Zgadza się. Bo my się teraz będziemy zbierali na wycieczkę rowerową.
No teraz jedziemy na następny... Aha, bo my tak, na wycieczkę jeszcze rowerową dzisiaj sobie zaliczymy. Ja was zachęcam do subskrypcji kanału i do oglądania następnych odcinków. Cześć!
Pamiętajcie też o naszym Instagramie.
A no tak, to, to Laura prowadzi nasz Instagram.
Tak.
Nie wiem, czy ona nawet co tam wrzuca za zdjęcia, więc ciężko mi powiedzieć, jak ten Instagram nasz wygląda. Ja mogę zachęcić do, do naszej strony na Facebooku, bo tam też publikujemy takie zdjęcia, które tam nie pokazujemy gdzieś. I różne nasze były też tam wyprawy, są nasze z poprzednich lat udokumentowane na zdjęciach, nie na filmach.
Dokładnie tak.
Na, tam na Facebooku również są nasze kubki do kupienia. No i tyle, no i co jeszcze? No i tak jak, tak jak wam mówiliśmy, zachęcamy do subskrypcji i do oglądania naszego kanału.
Na razie tyle, tak.
Cześć i trzymajcie się.
Pa!
Pozdrawiamy, pa.